Cześć, jestem Em Fourcell i dzisiaj możemy pójść na serwer Coxcraft. Możemy też, lajkujcie, subskrybujcie, wchodźcie na serwer Coxcraft, bo to najlepszy serwer do PvP i albo nie, pójdźmy na serwer MC Gry, bo on też jest fajny. To idziemy na serwer MC Gry. Idziemy na MC Gry. Gdzie to jest? Tu. Idziemy, idziemy, idziemy. Pyk, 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 pyk. I idziemy na Duels PvP. I możemy pójść na Nemosy. Nie totemy, tylko Nemosy. Nemosy, albo nie. To są Nemosy? Podziemne Nemosy, a ja chcę na zwykłe Nemosy. Pff. Co to jest? I długo się kopie ten blok. O. Ciekawe, kiedy ktoś dołączy na Nemosy, bo długo tutaj już. Czekaj, wyzwę może kogoś na. O, jest! A, no dobra, dam się mu znemosować. Niech się trochę podnieci. Dźwignia. Ja. Jest! Nie gadaj. Nie gadaj. Pyk, tutaj robimy. Nie, zginę. Jedz. No i to jest spoceniec. Spoceniec. Ale nie chcę się z tymi spocenkami lać. Jedyne co, to mogę się z nimi trochę polać. Ale nie za długo. Nie mam, że kurde wody wylać. Temu debilowi. Strzała, strzała. No tak. Strzała. Nie zginę. Albo i nie. Nie mam seta?
Co jest? On ma cheaty czy co? Kurde. Padło mi coś C, cika. To jest za dobry typ. Robimy bunkra, wow. Nie, nie spadaj mi tym patykiem od rzuciku. No oczywiście zabunkrował, żebym nie mógł uciec. Typowy typ. Może nareszcie ucieknę z tego. No co za cham. Pieprz. Dam mu kobłęba. Dam mu łeba, dam mu łeba. Padłem. Klasyk. Jeszcze raz. Możemy teraz pójść na... Wiem, na nie to, tylko na XPVP i diamentowe klasyczne. Robimy największe party party join. Okej. Stwórz party. Uuu, wybierz do walki. Poczekaj, aż skończą. O! I... B. Creeper PvP. Zatwierdź ustawienia typu walka. Albo nie. Usuń party. Pyk i możemy pójść teraz na Try Hebitgę. Niech będzie. To są takie alabedy. Z czego pamiętam. Zawzijajem.
No ile jest osób? No 2128 osób online. I to jest chore. O, jest. No. To w ogóle było chore jakieś. I na sam dobry początek. No to w dupie, co ty mi... No co za champier. Najgorszy. Najgorszy. No jakby on był najgorzej. Nareszcie tutaj. Tutaj. Jezu. Sigma MC Club. A ja mam to. Jezu! Znienacka. Ojeju, hitnąłem go. Dobra. O ty śmi... Ty śmierciu. Nie spodziewasz się, że ja stąd mogę trafić? Yo! To było dobry strzał. Co to było? Coś mnie uderzyło w locie. O! Co się... O, ale zaraz dostanie. Nie, no i koniec. Teraz idziemy. Jeszcze z dwa tryby i kończę. Rankingowe, netherite'owe. O, jest. Jest początek. Na razie tutaj możemy zacząć z takiego mega.
Co to jest za baby? Co to jest za typ? Porąbany. No co się dzieje? Nawet go dotknąć nie mogę. Co za typ po prostu, no. Co za typ. Po prostu jest, podlał się. I ty spadaj. Kobłęby. Dam mu na sam początek. Zapalniczka. Podpalamy, nie? Drogę podpalamy. Podpal się.
Trochę głupio stanąłem, ale dobra. Trochę głupio, ale dobra.
Kiedy mogę się przejechać? D, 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 kiedy mogę się przejechać? D, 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 d. O! Netherite'owy. O nie, mieczyk. Dziękuję. Co się dzieje? Normalnie nie wytrzymam, nie? Niebywałe. Dobra, więc siema, lajkujcie, subskrybujcie i do następnego.